Ze względów epidemiologicznych już w ubiegłych dwóch latach nieodpłatna pomoc prawna świadczona przez prawników w powiecie bolesławieckim funkcjonowała wyłącznie zdalnie, czyli telefonicznie. Osoby uprawnione do takiej pomocy i w tym roku będą korzystać z tej właśnie formy pomocy. I jest to bardzo wygodna i prosta dla klientów forma.
Jeżeli ktoś z Państwa jest osobą uprawnioną do skorzystania z takiej formy wsparcia, jak nieodpłatna pomoc prawna, dzwoni tutaj do nas, do wydziału, może ja podam telefon. To jest specjalny numer telefonu dedykowany właśnie do umawiania, do rejestrowia-, do re-, rejestrowania na porady prawne siedemdziesiąt pięć sześćset dwanaście siedemnaście dziewiętnaście. I pod tym numerem telefonu y, pracownicy starostwa umawiają klientów na, y, no, na rozmowę telefoniczną z adwokatem bądź z radcą prawnym.
Uprawnionymi osobami do skorzystania z bezpłatnej pomocy prawnej są ci, których nie stać na opłaty związane z pomocą prawną świadczoną na zasadach komercyjnych. Obecnie wystarczy, że taka osoba złoży oświadczenie, że nie jest w stanie ponieść kosztów pomocy prawnej. Nie jest ono też w żaden sposób weryfikowane. Następnym krokiem jest więc zatelefonowanie do konkretnego prawnika udzielającego porad.
Problemy, z którymi zgłaszają się do nas ludzie zainteresowani, są naprawdę przeróżne. Ja z, ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że bardzo często ludzie kontaktują się celem uzyskania porady prawnej w przedmiocie na przykład prawa spadkowego, ale nie ukrywam, że również są to problemy natury prawa karnego, szeroko rozumianego prawa cywilnego, jak również prawa rodzinnego, tam gdzie chociażby rodzice mają problem dotyczący uregulowania czy władzy rodzicielskiej, czy alimentów.
Poza poradnictwem mieszkańcy mogą też skorzystać z mediacji między stronami, która pozwala czasem uniknąć rozprawy sądowej. Przejście na zdalne, telefoniczne poradnictwo prawne okazało się korzystne dla samych jej klientów. W tym czasie prawnicy notują spory wzrost zainteresowania wśród klientów tą formą wsparcia.
Od zeszłego roku, jak, jak w związku z epidemią koronawirusa, przeszliśmy na tę formę tych porad prawnych, właściwie takich teleporad. Zauważyliśmy, można powiedzieć, no, duży wzrost zainteresowania tą formą wsparcia. Myślę, że ludzie czują się bezpieczniej, gdy mogą ze swojego domu zadzwonić do prawnika w bardzo dogodnym dla siebie terminie, o dogodnej godzinie, ponieważ porady są udzielane i do południa, i, i nawet w godzinach popołudniowych.
W ubiegłym roku z nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego skorzystało już w punktach prowadzonych przez powiat bolesławiecki ponad tysiąc dwieście osób.